Witamy w Pomelo D I Y. Uwielbiamy wykorzystywać zbędne opakowania w naszych zabawach. Dziś pokażę Wam, jak zrobić piękne słoneczniki przy pomocy folii bąbelkowej. Robienie odbitek folią bąbelkową to jakże prosta i efektowna technika. To doskonały sposób na poznawanie tekstur i wzorów. A jak Wam się podobało? Czekamy na Wasze zdjęcia. Do zobaczenia w Pomelo!